Przyszliśmy tu do was z radosną nowiną, aby się pokłonić przed Bożą dzieciną. Przyszliśmy weseli, byście nas przyjęli, przed wami się kłaniamy, na jasełka zapraszamy.
Hej, jestem złym diabełkiem, zaraz kogoś dupnę moim siodełkiem. Od lat wielu chłopców straszę, namawiam do złego, lecz mi się nie udaje, jestem do niczego.
A co ty tutaj robisz? To ja miałam opowiadać. Zmykaj do piekiełka i przestań przeszkadzać.
Nigdzie nie idę, tutaj zostaję, po aniołom wragu nic nie czaję, ha, ha, ha.
Taki z ciebie diable kozaczek, zaraz cię pogonię jak drobny maczek. Albo pomysł mam inny, użyję święconej wody. Będziesz miał, diabełku, trochę dla ochłody.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wiece
Pochwalony Jezus Chrystus. Idziemy tu do Was z nie lada kolendą. Ciekawe tu rzeczy przedstawiać się będą. Jako że Polacy w tradycji to mają i co roku o tej porze jasełka przedstawiają. Więc my także z weselem chcemy kolędować i małemu Jezusowi serce ofiarować. Hej, aniołki, prędko tutaj przybywajcie, radosną nowinę ludziom ogłaszajcie. Jezus zejdzie do nas na ziemię, lecz żyć mu przyjdzie w bardzo wielkiej biedzie.
Jezus zejdzie na ziemię, cieszę się bardzo z tej radosnej nowiny, lecz żal mi bardzo Bożej dzieciny, bo skromne dzieciątka mieszkanie w lichej stajni, będzie jego spanie. Więc słuchajcie, moi aniołowie mili, weźmy się do pracy, ile starczy siły.
Każdy nas sił swoje dołoży, ma zastępcy do pracy chorzy, by się przysłużyć Bożej dziecinie, tej szczególnie dla niej godzinie. Więc do pracy, aniołki, wysprzątamy stajenkę, myszy i owady z każdej szczeliny, zrobimy wszystko dla naszej dzieciny.
Chociaż jestem nieduża, chcę się dzieciątku przysłużyć. Stajenkę pięknie zamiotę, bo znam dobrze tą robotę.
Ciągną, ciągną sanie góralskie koniki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki.
Szopka posprzątana, przywitania naszego Pana. Oto zbliżają się do Betlejem Józef i Maryja. Zaczyna się właśnie historia narodzin Bożego Syna.
Ta piosenka jest dla ciebie, Maryjo wspaniała. Ty nam dałaś dar cudowny, Zbawiciela Pana. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Tobie, Matko ukochana, z serca dziękujemy. Twoje imię po wsze czasy wychwalać będziemy. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć. Pan jest z nami, Jezus jest z nami, Matce Boskiej oddajemy cześć.
Bądźże pozdrowiona, spośród innych niewiast jesteś wyróżniona. Zgodzisz się być matką Dziecięcia Bożego, ono świat ten zbawi i ocali od złego. Jestem służebnicą Pana nad panami, niechajże się stanie, jak Bóg będzie z nami.
Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj.
Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Tyle godzin idziemy o głodzie i chłodzie, a tu drzwi zamknięte, brak miejsca w gospodzie.
W domu miejsca nie mam, ale jeśli chcecie, to w szopie na sianie odpocząć możecie.
Nie wiem, aby Syn Boży w stajence się urodził.
Gwiazdka nad szopeczką jasnym blaskiem świeci, położymy w żłobeczku jasne, święte Boże Dziecię. Niechaj je witają najpierw ludzie prości, niechaj z aniołami śpiewają z radości.
Za kolędy wieją wiatry, szumią drzewa. Cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę
Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Zbawiciel zstąpił z nieba, w jasności cała ziemia. Chodźmy prędko obudzić pasterzy, niechaj każdy co ma pozbiera, Betlejem wierzy.
Witajcie, drodzy pasterze, niech was trwoga dziś nie bierze. Radosną wam z nieba nowinę przynoszę, tam w stajence, za Betlejem, na sianku, w żłobeczku, leży nowonarodzone Boże Dzieciąteczko. Biegnijcie czym prędzej, pokłońcie się szczerze, oddajcie mu cześć należną i serca w ofierze.
Czekajmy, póki pora, przenikamy trwoga. Wszyscy razem na kolana klękajmy i pacierz odmawiajmy.
Ty naprawdę oszalałeś. Chodźmy witać Boga.
Hej, a jak pójdziemy tam, staniemy z gołą ręką, tam w stajence mateczka swego synka tuli, na pewno mu zimno bez ciepłej koszuli. Podaruję mu swoją koszulę, niech matka okryje nią swoją dziecinę.
A ja poduszkę pod głowę mu włożę, może prędzej ona zasnąć mi pomoże. Jeszcze do zabawy dam mu piórko białe, które aniołowie po cichu wyrwałem.
A tak też wszyscy pójdą, a kto dołoży trzody? Może wilki przyjdą i narobią szkody, a z tego wszystkiego będzie taki smutek, wilki zjedzą bydło, a nam zostanie smutek.
Ej, co ty się trwożysz? Trzoda nie uciecze. Niech ją Bóg Najświętszy ma w swojej opiece.
Spieszmy się, idźmy i opuśćmy trzodę. Wielki tu nie chodzą na swoją wygodę.
Prości pasterze, więc proste dary. Miłość zaś wielka i nie ma miary. Te wszystkie dary Jezuskowi złożymy, a na pożegnanie nisko się skłonimy. A teraz ruszajmy witać Boga, bo jeszcze przed nami długa droga.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, daj spośród wielkiej na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Podnieś rękę maleńką, błogosław im dzieci. Wszystkim dzieciom błogosław, co żyją na świecie. Niech od żłobka w świat idzie braterstwo i miłość, aby głodnych bezdomnych na świecie nie było.
Jacyś królowie idą do szopy, z wielką paradą idą z darami, ze służbą wielką i wielbłądami.
Jesteś królem i najwyższym kapłanem. Wszyscy wiemy, co jest tobie dane. Przyjdzie czas, że ofiarę za nas złożysz, drogę do nieba nam otworzysz. Kadzidło ci ofiaruję, za twe przybycie bardzo dziękuję.
Panie, tak nas ukochałeś, że taki jak my się stałeś. Tak samo cierpisz, tak samo cię boli i w takiej samej jak my niedoli. Dowód miłości wiarę ci daję, tobie wierny pozostaję.
Trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli.
Niech wam Bóg zapłaci, gości nasi mili, żeście tak pięknie Jezusa uczcili. Miłość, wiarę, miłość i nadzieję dostaniecie, ale teraz niech mi uśnie dziecię.
Nim odfruniemy do nieba, nim opuścimy stajenkę, uczcimy raz jeszcze śpiewem Jezusa i Jego mateńkę. Boże Narodzenie świętujmy kolędą, do snu Jezuska utulmy.
Pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, Matulu, w płaczu utulaj.